Jednoręki bandyta. Scenariusz. Muzyka. Realizacja.
Satané mécanique bancal de bon sang de coq à la noix.
Ty, przeklęty durniu czystej krwi ze sknoconym mechanizmem.
Adolphe, je vais t'apprendre à jurer comme ça.
Adolfie, już ja cię oduczę tych przekleństw.
Mais il a raison, Ma, c'est un maudit coq baveux qui veut rien savoir.
Ale on ma rację, mamuśku, to sknocony kogut.
Je n'admets pas un langage pareil, vous entendez?
Nie pozwolę, żebyście się tak przy mnie wyrażali, zrozumiano?
Ah, non, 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 ah, maman, non.
O nie, mamusiu, nie. Nie można spokojnie pospać w tym cholernym rozgardiaszu.
Vous allez m'expliquer ce qui se passe?
Powiecie mi wreszcie, co się tu dzieje?
Tu vas vite comprendre ça.
Zaraz ci wyjaśnię, tatuśku.
Une fille de pasteur comme moi ne supporte pas vos langages d'hommes de saloon.
Córka prostego pasterza, jak ja, nie będzie tolerować języka salonów.
Mettez-vous bien ça dans la tête.
Wbijcie to sobie w wasze puste łby.
C'est notre coq mécanique, Pape.
Chodzi o to, tatuśku, że kogut znów ma
Il a encore le hoquet.
À table.
czkawkę. Do stołu.
Oh, vous et vos inventions.
Ach, te wasze wynalazki.
Alors les fistons, c'est le grand jour aujourd'hui?
No to mamy dzisiaj wielki dzień, dzieciaki.
On a hâte que le sénateur voie notre machine.
Nie możemy się doczekać, kiedy senator zobaczy naszą maszynę.
On va peut-être révolutionner le pays avec cette mécanique.
To może być rewolucja techniczna na skalę krajową.
La mécanique, la mécanique, vous pourriez pas penser un peu au bétail plutôt?
Wciąż ta technika. Zajęlibyście się lepiej gospodarstwem.
En tout cas, je ne vous dis pas bonne chance, ça porte malheur.
W każdym razie nie życzę wam powodzenia, bo to przynosi pecha.
Mais je vous dis...
Powiem wam tylko, połamcie sobie...
Mais enfin, vous m'avez compris.
Tak, rozumiecie, chłopcy?
Bienvenue au Ranch Sky, sénateur.
Witamy na naszym rancho, senatorze.
Vous mangerez bien une petite crêpe?
Zje pan może naleśniczka?
Non, merci, j'ai hâte de voir l'invention de vous.
Nie, dziękuję. Chcę jak najszybciej obejrzeć wynalazek waszych synów.
Ah, je crois que c'est une sapristi sacrée machine infernale qui risque de faire un, un foin de tous les diables.
Do licha, to naprawdę szatański wynalazek. Może rozpętać piekło jak wszyscy diabli. Tatuśku!
Par ici, sénateur.
Tędy, senatorze?
Non, tu vas voir.
Niech no cię tylko dopadnę.
Voici le bébé, sénateur.
Oto nasz noworodek, senatorze, czarny kot.
La Black Cat.
Et elle marche comment?
Jak to działa?
Vous sélectionnez une couleur en mettant vingt-cinq cents dans la fente correspondante, puis vous actionnez le bras qui fait tourner la roue.
Wybiera pan sobie kolor, wkładając dwadzieścia pięć centów do odpowiedniej szparki. Potem porusza pan dźwignią, która obraca koło.
Si la roue s'arrête sur la couleur choisie, vous gagnez autant de fois la mise indiquée par la machine.
Jeśli koło zatrzyma się na wybranym przez pana kolorze, wygrywa pan wielokrotność stawki, jaką wskaże maszyna.
Et en prime, vous avez droit à de la musique.
Ça a l'air simple. Vous permettez que j'essaye?
To chyba proste. Pozwolicie, że spróbuję?
Ah, une chance, j'ai un peu de monnaie sur moi.
Na szczęście mam przy sobie trochę drobnych.
Ah, bah, j'essaye encore.
Spróbuję jeszcze raz.
Oh, je, je vais l'avoir, je vais l'avoir. Jackpot!
Trafiłem, trafiłem.
L'expression est heureuse.
Miał szczęście.
Yahoo!
Il y avait une chance sur cent mille de gagner le gros lot.
Była jedna szansa na milion na główną wygraną.
Splendide, révolutionnaire, phénoménal.
Cudowna, rewolucyjna, fenomenalna.
Euh, <clears throat> oui, enfin, disons que c'est amusant, effrayant tout au moins.
Tak, można powiedzieć, że to zabawne, w każdym razie odprężające.
Nous aimerions tester cette machine dans quelques villes avant de penser à une production en série.
Chcielibyśmy przetestować tę maszynę w kilku miastach, nim rozpoczniemy produkcję masową.
Pouvez-vous nous aider?
Euh, bien sûr, je pourrais vous obtenir des autorisations, mais l'important n'est pas là.
Może pan nam w tym pomóc? Oczywiście. Załatwię wam zezwolenie, ale nie jest to najważniejsze.
Il va vous falloir quelqu'un pour vous escorter durant le voyage.
Trzeba będzie zapewnić wam eskortę na czas podróży, bo wasza maszyna będzie stanowić pokusę dla niejednego chciwego gracza.
Votre machine risque d'attirer la convoitise des joueurs acharnés.
Ah oui?
Ach tak.
Je connais un homme sûr qui ne joue pas au très Je vais lui envoyer un télégramme, j'espère qu'il acceptera.
Znam zaufanego faceta, który nie jest hazardzistą. Wyślę mu telegram. Mam nadzieję, że się zgodzi, bo jeśli nie, to wdepniecie w zafajdane łajno popachy.
Non, votre expédition risque de tourner en bouillie de crotte de chagalot.
Sénateur!
Senatorze! Cóż to za język?
Surveillez votre langage, sénateur!
Oh là, oh là, du calme, du calme.
Dobrze, już dobrze, proszę się nie gniewać.
Un télégramme, cowboy.
Kowboju, telegram.
Mmh. C'est Sam Pinball, le sénateur.
To od senatora Pimbala.
Il aimerait que j'aille le voir pour une affaire importante.
Chce, bym przyjechał, chodzi o jakąś ważną sprawę.
Uh-huh.
No cóż, Jolly, znów czekają nas trudy podróży.
Eh oui, Jolly, on va reprendre la route.
Tu oublies que tu voyages toujours assis.
To mnie czekają trudy podróży.
D'ailleurs, pourquoi est-ce toujours le cheval qui porte le cavalier et jamais l'inverse?
Zapominasz, że ty podróżujesz na siedząco.
Mmh, tu veux qu'on joue ça au dé pour une fois?
Właściwie dlaczego to zawsze koń musi dźwigać jeźdźca?
Pourquoi? Je crois que tu mérites une petite leçon.
Chcesz? Możemy zagrać o to w kości. Czemu nie?
Dix.
Chyba zasłużyłeś na nauczkę dziesiątka.
Essaie donc de battre ça.
Przykro mi, kowboju.
Désolé, cowboy.
Jestem biednym, samotnym konikiem. Z dala od domu.
Un certain mister Lucky Luke dit avoir rendez-vous avec vous, sir.
Jakiś pan Lucky Luke twierdzi, że był z panem umówiony.
C'est exact,
To prawda, niech wejdzie.
C'est que ce monsieur Luke a pas l'air sain d'esprit, sir.
Tylko że ten pan nie wygląda na zdrowego na umyśle, ser.
Il se dit fourbu d'avoir porté son cheval jusqu'ici.
Mówi, że jest ochwacony, bo niósł swego konia na plecach.
Hein, ça m'apprendra à jouer avec un tricheur.
To mnie oduczy grać z oszustami.
Salut Sam, comment vas-tu?
Cześć, Sam, co słychać?
Euh, bonjour.
Dzień dobry, Luke. Cieszę się, że cię widzę.
Heureux de vous voir.
Alors, de quoi s'agit-il?
A więc o jaką to ważną sprawę chodzi?
Eh bien, c'est au sujet d'une machine bouleverser les jeux de hasard.
Chodzi o maszynę, która może zrewolucjonizować hazard.
Encore un ricanement et je te monte sans selle pour le retour.
Jeszcze raz się zaśmiejesz, a dosiądę cię bez siodła.
Ah, ce qu'il peut être mauvais joueur.
On nie ma w ogóle poczucia humoru.
Ouais, j'ai compris.
Rozumiem.
Si Arthur et Adolphe n'ont jamais quitté leur ferme avant ça, on ne peut pas les laisser seuls faire un voyage comme celui-là.
Skoro Artur i Adolf nigdy przedtem nie opuszczali farmy, nie można ich puścić samych w taką podróż jak ta.
J'accepte.
Zgadzam się sam.
Hip hip hip! Hurrah!
Voici Adolphe et Arthur Kyle.
To Adolf i Artur.
Messieurs, je vous présente le célèbre Lucky.
Panowie, przedstawiam wam sławnego Lucky Luke'a.
Heureux de vous connaître.
Miło mi.
Je crois que ce voyage risque d'être amusant.
Zdaje się, że ta podróż będzie całkiem przyjemna.
Satanique de bon sang de boîte macaron.
Przeklęty czystej krwi dureń ze sknoconym mechanizmem.
Ta journée commence bien, papa.
Pięknie zaczynasz dzień, tatuśku.
Ne vous inquiétez pas, je serai comme une nounou pour eux.
Nie bójcie się, będę dla nich najczulszą niańką.
C'est la première fois qu'ils quittent la maison.
Pierwszy raz opuszczają dom.
Bah oui, maman, il y a un temps pour tout.
Tak, mamuśku, na wszystko przychodzi kiedyś czas.
Quelle vie! Tout ce qui nous reste, c'est cette foutue mécanique de coq baveux.
Cóż za życie, został nam tylko ten przeklęty durny kogut.
Notre première étape sera Yellow City.
Najpierw pojedziemy do Yellow City.
Il y a assez de joueurs de poker dans cette ville pour que votre machine...
W tym mieście jest dość pokerzystów, by wasza maszyna stać.
Vous désirez, messieurs?
Czy mogę służyć, panowie?
Votre or, et vite!
Złoto albo życie.
Désolé. Nous n'avons que du plomb.
Przykro mi, lecz mamy tylko ołów.
Ce genre d'intermède est fréquent dans l'Ouest, vous y ferez.
Takie przypadki zdarzają się często na Dzikim Zachodzie. Musicie do tego przywyknąć.
Maman! C'est ça que j'aime dans l'Ouest, les traditions.
To, co najbardziej lubię na Dzikim Zachodzie, to jego tradycja. Do ataku!
Les Indiens attaquent toujours la cavalerie dans ce
Indianie zawsze atakują kawalerię w tym wąwozie.
Qu'est-ce qu'on fait?
Co robimy?
On retourne?
Zawracamy? Nie, zaraz będzie po wszystkim.
Non, ce sera bientôt terminé.
To plemię unika walki po zachodzie słońca.
Cette tribu arrête de se battre au coucher du soleil.
Assez. L'heure du repos du guerrier.
Wystarczy. Czas na odpoczynek, wojownicy. Wstać.
Ah, les traditions.
Ach, te tradycje.
Nous arrivons.
Dojeżdżamy.
Mon ami le sénateur Pinball m'a bien prévenu, mais je ne vous garantis rien avec votre machine.
Mój przyjaciel, senator Pinball, uprzedził mnie o waszym przyjeździe, ale niczego nie mogę wam zagwarantować.
Les choses ont bien changé ici depuis quelque temps.
Dużo tu się zmieniło.
Et quatre thés à la menthe, quatre.
Cztery herbaty miętowe, proszę.
C'est un saloon, ça?
To ma być salon?
Je comprends pas. Il y a quinze jours, on ne pouvait pas entrer tellement on se battait.
Nic nie rozumiem. Jeszcze przed dwoma tygodniami nie można tu było wejść, żeby nie oberwać.
C'est à cause d'Emma, oui, ma femme.
To sprawka Emmy.
Depuis qu'elle est présidente de la Ligue contre les jeux de hasard et les boissons alcoolisées,
Tak, mojej żony, od kiedy została przewodniczącą Ligi do walki z hazardem i napojami wyskokowymi, w mieście zapanował spokój.
Mais laissez-moi passer.
Z drogi.
Qui sont ces étrangers, Jonathan?
Co to za obcokrajowcy, Jonathanie?
des amis de Sam Pinball, ma coco, ils veulent essayer un appareil qui...
To przyjaciele sama Pinballa, gołąbeczko. Chcą wypróbować pewne urządzenie, które, jakby to powiedzieć, urządzenie, które jest,
Enfin, comment dire, un appareil avec lequel...
Appelons ça une machine à sous.
nazwijmy to maszyną na forsę.
Quoi?
Co takiego?
Mesdames, je déclare cet instrument, ce voleur mécanique, ce bandit manchot, hors la loi à Yellow City.
Moje panie, ogłaszam, że ten instrument, ten mechaniczny złodziej, ten jednoręki bandyta jest zakazany w Yellow City.
Approuvé. Au moins, ça n'aime pas se battre. Comment ça marche?
Przynajmniej nie lubi się bić. Jak to działa?
Choisissez votre couleur et tirez sur le levier.
Proszę wybrać kolor i pociągnąć za dźwignię.
Monnaie.
Pieniądze.
Le vert pour moi.
Teraz zielony, a teraz czerwony, znowu czerwony, a może czarny.
Le rouge maintenant. Encore le rouge. Le noir peut-être. Engin diabolique.
Diabelski wynalazek.
Œuvre de Satan.
Dzieło szatana.
Hein?
On appelle ça un jackpot.
To się nazywa główna wygrana.
J'ai gagné le jackpot.
Wygrałam.
Youhou! Mesdames, reconnaître que nous avons jugé cette chose un peu vite.
Moje panie, trzeba przyznać, że potępiłyśmy to coś zbyt pochopnie. Zezwalam na umieszczenie tego w salonie, ale pod warunkiem, że kobiety też będą mogły grać.
J'autorise sa présence au salon, à condition que les femmes puissent jouer. Approuvé!
Popieramy.
Tournée générale, c'est moi qui regagne.
Kolejka dla wszystkich. Ja stawiam whisky i piwo dla każdego.
Whisky et bière pour ceux qui veulent.
Brawo, nareszcie.
Emma!
Emma.
Ouais, comme au bon vieux temps.
Tak jak za dawnych, dobrych czasów.
Prochaine étape, Poker Gulch, cinq cents habitants, mais trois mille jeux de cartes.
Kolejny etap – Poker Gulch. pięciuset mieszkańców, ale co najmniej trzy tysiące talii kart.
Nous allons camper ici.
Tu rozbijemy obóz.
Très bonne cette idée de mettre de la sauce tomate dans les haricots, Luc.
To świetny pomysł, żeby dodać sosu pomidorowego do fasoli, Luke.
J'espère que vous arriverez à dormir avec une selle comme oreiller et le sol comme matelas.
Mam nadzieję, że uda wam się zasnąć z siodłem zamiast poduszki i trawą zamiast materaca.
Ne vous en faites pas pour nous.
Nie martw się o nas.
On a tout prévu.
Przewidzieliśmy wszystko.
Et un caille expresso de plus.
Jeszcze jedna kawa z ekspresu.
Je vais m'assurer de la route.
Upewnię się, czy droga wolna.
Pas de problème, Luc.
Nie ma sprawy, Luke.
On les mains.
Ręce do góry.
Pas un geste.
Nie ruszać się.
Qu'est-ce que vous transportez là-dedans?
Co tam wieziecie?
Une surprise pour vous.
Niespodziankę.
Excellent!
Doskonale.
Poker Gulch.
Poker Gulch.
Aucun doute, on y est.
Jesteśmy bez wątpienia na miejscu.
C'est une coutume locale, ces plumes blanches?
Czy tutaj wszyscy tak się ubierają?
Non, c'est le sort qu'on réserve aux tricheurs.
Nie, to los, jaki spotyka tylko szulerów.
Pain de goudron et plumes avant d'être chassés de la ville.
Polewa się ich smołą, posypuje piórami, a potem wypędza z miasta.
Quand je vois ça, je suis content de n'être qu'une bête.
Kiedy widzę coś takiego, cieszę się, że jestem tylko zwierzęciem.
dix-huit.
Szybko, osiemnaście, dwiema kostkami.
Préparez le goudron et les plumes pour le chauve de la table quatre.
Przygotujcie smołę i pióra dla tego łysola ze stolika numer cztery.
Jeu incomplet.
W talii brakuje osiemnastu kart.
La sécheresse détruit tous mes légumes.
Susza zniszczyła moje warzywa.
Je te parie dix dollars qu'il va pleuvoir avant ce soir.
Założę się o dziesięć dolców, że wieczorem spadnie deszcz.
Pari tenu.
Przyjmuję zakład.
Alors, mes dix dollars.
No i co będzie z moimi dziesięcioma dolarami?
Euh, savez-vous où est le sénateur Trigger, amigo?
Nie wiesz, gdzie może być senator?
Hé les gars! Ramenez le sénateur, il y a de la visite!
Hej, chłopaki, dajcie tu senatora, jakiś gość do niego.
Bonjour messieurs, que puis-je pour vous?
Witam panów, czym mogę służyć?
Je suis Lucky Luke et voici les frères Caille, inventeurs de la Black Cat.
Nazywam się Lucky Luke, a to bracia wynalazcy Czarnego Kota.
La machine à sous?
Tej maszyny na pieniądze?
Soyez les bienvenus.
Witam serdecznie.
Ce soir, vous êtes mes invités.
Jesteście moimi gośćmi.
Demain, nous examinerons les possibilités de succès de cette machine dans ma ville.
Jutro zobaczymy, czy ta maszyna zawojuje nasze miasto.
Je vous parie dix dollars que ce sera un succès.
Założę się o dychę, że tak.
Euh, merci, je ne suis pas un joueur.
Dziękuję, nie jestem hazardzistą.
Alors, Joshua, on t'a encore vu sortir un as de ta manche.
I co, Joshua, znów cię złapali, jak wyciągałeś asa z rękawa?
Trois rois.
Nie asa, tylko trzy króle.
À toi la donne, Émilie.
Ty rozdajesz, Emily.
À tout seigneur, tout honneur, je sers là en premier.
As na pierwsze danie, by uczcić wszystkich panów.
Merci, madame.
Dziękujemy.
Eh, qu'est-ce qu'on mange après?
A co będzie na drugie?
Carré d'agneau.
Cztery porcje jagnięcia.
Tu bluffes.
Zalewasz.
Paye pour voir.
Zapłać, to zobaczysz.
Allons. Paye. Oh zut, encore perdu.
Do licha, znowu przegrałem.
Je reprendrai bien une pile de patates.
Zabieram tę stertę ziemniaków.
Banco. Ah, elle ne va plus.
Bank. Nie znoszę czerwonej kapusty.
Je hais le chou. Mise sur les haricots noirs.
Obstawiam czarną fasolę. Obiad był wyśmienity, proszę pani.
Ce repas était exquis, chère madame.
Oui, pour l'agneau, Émilie a toujours eu une bonne main.
Tak, Emily zawsze miała dobrą rękę do jagniąt.
Un peu de dessert, monsieur Luc?
Może deser, panie Luke?
Non, merci, je passe.
Nie, dziękuję, pasuję, idę spać.
Plutôt, je me couche.
Dix dollars qu'ils ne savent pas jouer au poker.
Założę się o dziesięć dolców, że oni nie potrafią grać w pokera. Zakład stoi.
Écoutez-moi tous.
Posłuchajcie wszyscy.
Pas avec une couleur, mais cent dollars sur la table.
Kolor nie gra i sto dolców na stół. Cisza.
Silence! Taisez-vous! Ces messieurs ont inventé une machine de jeu et voudraient avoir votre avis dessus.
Ci panowie wymyślili maszynę do gry i chcieliby się przekonać, co o niej sądzicie.
Alors approchez, nous fournissons les pièces pour jouer.
Więc proszę podchodzić, rozdamy monety do gry.
Est-ce que cette machine sait tricher?
Czy ta maszyna umie oszukiwać?
Non, bien sûr.
Alors vous pouvez la garder.
Oczywiście, że nie. To ją sobie weźcie.
Allons, mes amis, un peu de coopération.
No, moi drodzy, proszę o choć odrobinę współpracy.
Tout ce qu'on vous demande, c'est d'essayer cette machine quelques minutes.
Prosimy tylko, żebyście pograli z tą maszyną przez parę minut i tyle.
Qui sait faire deux dollars avec un seul?
Kto z was potrafi zrobić dwa dolary z jednego?
Facile pourtant.
Przecież to łatwe.
Maintenant, j'aimerais savoir qui ne veut pas essayer cette machine.
No, czy jest ktoś, kto dalej nie chce spróbować? Teraz ja. Ja też chcę.
Allons-y, vingt-cinq cents, c'est pas la ruine.
No śmiało, dwadzieścia pięć centów to nie majątek.
J'ai gagné!
Wygrałem.
Encore un jackpot!
Adolfie, jesteś pewien, że ta
Dis, Adolphe, t'es certain qu'elle marche bien, notre machine?
Laisse un peu la place, ça.
maszyna dobrze działa? Odsuń się sam.
Pas avec une main gagnante.
Nie ręką, palancie.
Et un point gagnant, tu connais?
A pięścią mogę?
C'est l'échec total, on dirait.
Kompletna klapa.
Pas du tout.
Ależ skąd?
Ça fait longtemps qu'on n'avait pas eu une telle ambiance.
Już od dawna nie było tu takiej atmosfery.
Je suis propriétaire de deux salles de jeu, je vous commande dix de ces machines.
Jestem właścicielem dwóch kasyn, zamawiam dziesięć sztuk. Nie ma jak dobra rozruba.
Rien de mieux qu'une bonne bagarre pour assécher les gosiers et vendre la boisson.
Żeby wysuszyć gardła i sprzedać napoje.
Ouais, ce type a vraiment le sens des affaires.
Tak, ten facet ma smykałkę do interesów.
Si ces machines envahissent les salons, ce sera la fin de joueurs comme moi, tu le sais.
Jeśli te maszyny opanują saluny, to koniec z takimi karciarzami jak ja.
On ne pourra plus plumer les pigeons qui seront plumés par ces machines infernales.
Nie będzie już można oskubywać tych naiwniaków, bo zrobią to za nas jakieś piekielne maszyny.
Va falloir agir vite.
Musimy działać i to szybko.
Ouais, boss, est-ce que je peux aller jouer avec avant qu'il n'y en ait plus?
Tak, szefie. Mogę zagrać z tą maszyną, zanim ją rozwalimy?
Non, crétin, suis-moi, j'ai un plan.
Nie, kretynie, chodź, mam plan.
Ils vont passer par en bas.
Muszą pojechać dołem.
Là. Compris, boss.
Tak jest, szefie.
Silence, crétin!
Cicho, kretynie.
Passons par là-haut pour éviter le guet-apens.
Pojedziemy górą, żeby uniknąć zasadzki.
Tu devrais attacher tes chevaux, l'ami.
Trzeba było przywiązać konie, przyjacielu, uciekły.
Ils sont partis. Bel endroit pour un guet-apens.
Dobre miejsce na zasadzkę, co?
Super.
Doskonałe.
Hein? Mais c'est capable, ça fait quatre chevaux que tu perds.
Ty niezdaro, straciłeś cztery konie.
Boss, je croyais qu'ils étaient avec
Ależ szefie, myślałem, że były z panem.
Cesse de hennir et galope.
Przestań rżeć.
Dis-moi, l'ami, as-tu un homme frais à me...
Przyjacielu, masz może świeżego faceta, to znaczy chciałem powiedzieć świeżego
Je veux dire, un cheval frais à vendre?
Non, mais avec cette nouvelle semelle, ça devrait aller.
konia dla mnie? Nie, ale z tą nową podkową jeszcze pociągnie.
Plus vite, plus vite, je connais un endroit parfait pour une embuscade.
Szybciej, szybciej, znam świetne miejsce na zasadzkę.
Mais j'ai mal aux pieds, boss.
Nie czuję nóg, szefie.
Casse les pieds avec tes pieds.
Nie zawracaj mi głowy swoimi nogami.
Nous y sommes.
Jesteśmy.
Cette machine à sous n'arrivera jamais à Gambling Town.
Ta maszyna nigdy nie dotrze do Gambling Town.
Alors, tu vois, tu n'auras qu'à allumer la mèche et...
Widzisz, wystarczy zapalić ląd i pszt, badabum, krak i po maszynie.
Badaboum, crac, plus de mèche.
Vos craintes au sujet d'une attaque étaient injustifiées, Luke.
Niepotrzebnie się martwiłeś, Luke. Zaraz będziemy w Gambling Town.
Nous serons bientôt à Gamblington.
Possible, mais dans ce pays, on n'est jamais sûr de rien.
Możliwe, ale w tym kraju nigdy nic nie jest pewne.
Regardez ce pont, par exemple.
Spójrzcie choćby na ten most.
Imaginez qu'il saute quand nous serons dessus.
Może wysadzą go w powietrze, gdy na niego wjedziemy?
Adolphe,
Adolfie, ratuj mnie.
protège-moi.
Zostańcie tam.
Restez là.
Triple bus, tu ne sais pas qu'on ne joue pas avec le feu.
Bałwan do kwadratu. Nie wiesz, że nie igra się z ogniem?
On ne s'est pas déjà vus, nous trois?
Euh, non, euh, je ne crois pas, je, je me présente, James O'Grady.
Czy my się już gdzieś nie spotkaliśmy? Nie, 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 nie sądzę. Przedstawię się James O'Grady.
Je vous arrête pour attentat.
Aresztuję was za napad.
Yao!
Wio.
Rattrape-moi ça, Johnny.
Goń ich, Jolly.
Incroyable.
Nie do wiary, ten facet chyba połknął konia.
Ce type a dû manger du cheval.
Oui, c'est dopé.
Albo brał środki dopingujące.
On vient de semer le cheval le plus rapide de l'Ouest.
Uciekliśmy najszybszemu koniowi na zachodzie.
Et tu viens de me donner une idée géniale.
Mam świetny pomysł.
Je vais te louer au Poney Express pour livrer le courrier.
Wynajmę cię do Pony Express, jako konia pocztowego.
Je crois que nos espoirs viennent de s'écrouler avec le pont, Luc.
Nasze nadzieje zawaliły się wraz z tym mostem, Luke.
Il n'y a qu'une solution.
Jest tylko jedno wyjście.
Je me doute de ce qu'il pense.
Chyba wiem, co on ma na myśli.
Oh, regarde!
Spójrz.
Oh!
Si je meurs, je te laisse toutes mes parts sur le plakat d'Adolphe.
Jeśli zginę, zostawię ci wszystkie moje udziały w Czarnym Kocie Adolfie.
Et maintenant, il s'agit de trouver un attelage.
A teraz musimy znaleźć jakiś zaprzęg.
Puis-je vous aider, cher futur client?
Mogę wam pomóc, drodzy przyszli klienci.
Bien entendu, je ne vous facturerai rien pour cette première.
Oczywiście nie wystawię wam rachunku za tę pierwszą podróż.
C'est un nouveau cercueil que vous transportez.
Wieziecie nowy model trumny?
Non, une machine de jeu, mais qui risque de vous amener des clients.
Nie, maszynę do gry, która rzeczywiście może ci dostarczyć klientów.
Ah, ils seront toujours bien reçus chez moi, payés.
Zostaną dobrze potraktowani pod warunkiem, że zapłacą.
Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua.
C'est mon tour, Archie.
Va jouer avec ton cheval, Tito.
Teraz moja kolej, Archie.
Cette machine va sûrement parler d'elle.
Idź grać ze swoim koniem, o tej maszynie będzie głośno.
C'est à mon tour de jouer.
Moja kolej.
Lucky Luke, quatre télégrammes pour vous.
Lucky Luke, cztery telegramy do ciebie.
Hein? Quatre télégrammes identiques pour m'annoncer la quadruple évasion des Dalton.
Cztery identyczne telegramy, żeby mi donieść o ucieczce czterech Daltonów.
Les Dalton en cavale.
Daltonowie zwiali.
Quelquefois, je regrette de ne pas être un.
Czasami żałuję, że nie jestem psem.
Nous rentrons, Luc.
Wracamy, Luke.
Merci pour votre aide.
Dzięki za pomoc.
Nous allons produire notre machine en série.
Uruchomimy seryjną produkcję naszej maszyny.
Cette grosse ville dont on parle tant devrait nous en acheter beaucoup.
W tym mieście, o którym tak głośno, powinien być duży popyt.
Las Vegas, oh, ça m'étonnerait, il doit y avoir un seul jeu de cartes pour tous les habitants.
Las Vegas. Zdziwiłbym się, nie znajdzie się tam więcej niż talia kart na wszystkich mieszkańców, ale życzę powodzenia.
Bonne chance quand même.
Si Lucky Luke dit ça, il a sûrement raison.
Skoro Lucky Luke tak mówi, to pewnie ma rację.
Oublions ce Las Vegas.
Pas si vite, Adolphe, pas si vite.
Zapomnijmy o Las Vegas. Nie zniechęcaj się, Adolfie, nigdy nic nie wiadomo.
On ne sait jamais.
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can
Opracowanie Telewizja Polska S A, oddział w Gdańsku. Tłumaczenie Hanna Trzos. Czytał Jacek Labijak.
But problems solved much better by keeping calm and cool. My horse and me keep riding. I ain't nobody's fool.